Dzień dobry. Witam.
Dzień dobry.
<laughs>
Cześć. Cześć kochani, tutaj Zwymareczka i Wariateczka i Kura i będziemy dzisiaj twerkować w centrum handlowym i
Hurra. Polu kukurydzy.
w polu kukurydzy też możemy. I sprzedawać krakowską przypadkowym ludziom, bo na Wigilię nie może jej zabraknąć, prawda, wariatka?
Mhm.
Jezu, i tam biec. A ja się teraz jodła, ale mamy klubowe drzewo.
Mhm.
Przed chwilą je znalazłam i stwierdziłam, że tak.
Chodźmy do niego. Może jeszcze kamień klubowy odwiedzimy.
Tak, to jest świetny plan, wariatka, świetny plan. Chodź, wariatka.
No, chociaż mamy tutaj przystanek, to pójdziemy na przystanek 10 przystanków dalej.
Już kupiłam choinkę, ale ta też może być ładna. Ciekawe, kto sprzedaje.
Nie, ona musi tutaj rosnąć.
<laughs> Wariatka, ubrałaś choinkę?
Ja mam małą choinkę. Taką mini.
Ja też mam małą i mam też dużą, ale to dużą mam w stajni, którą ubrałam z moim Jackiem. I ona była... O Boże, jakaś baba! Czekaj, gonię. Ognisko wariatka chcę spalić. Dobrze, a gdzie ty jesteś, wariatka?
Ale nie mam przy ognisku.
Mam cię gdzieś na...
<laughs> Tu.
A, ognisko. A masz ognisko? Oprócz tego, że ten ogień jest przezroczysty, ale może być.
Ała, głowa mi się pali.
Dzisiaj vlogmas jest o treści twerk, tak powinniśmy go nazwać. Vlogmas, który to dzisiaj jest?
To są modlitwy do Pilpeta.
20 twerk. Tak, bo Pilpet nie szanuje mięsa, ale szanuje twerki mięsa.
Modlitwy do Pilpeta. To są nasze obrzędy religijne. O, tak będzie.
Tak. Tak samo jak poświęcanie zwierząt spadających z nieba dla Pilpeta.
Tutaj niestety musiałam wyciąć dźwięk, ponieważ tutaj są nasze bardzo głębokie przemyślenia i modlitwy do naszego Pilpeta największego. Jak widzicie, tak to wygląda. <laughs> Już wystarczy tej modlitwy. Idziemy stąd. Na autobus, bo zaraz nam ucieknie.
Dobra, biegnę za tobą, wariatka. Siu, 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 siu.
Lecim. Lecim na autobus.
Bo Jacek coś pisze. No to nie tobie, bo nigdy jeszcze nie uciekł.
Chodź.
Mi prawie uciekł z trenerką
<laughs> Zapadłaś się pod ziemię.
trening, ale do centrum handlowego. Czy nam...
Tutaj już szybko musiałyśmy biec po nasze pakunki, bo byłyśmy dosłownie przed zamknięciem galerii. Miałyśmy nowego dostawcę i się trochę zgubiłyśmy, więc trochę nam zajęło tutaj bieganie po centrum. Musiałyśmy szybko biec, żeby nas nikt nie zauważył, bo to trochę było niebezpieczne.
Pan sprzedawca był bardzo miły, bardzo nam pomagał tutaj zapakować wszystkie rzeczy, żeby nam się nie potłukły ani nie pozalewały różnymi rzeczami. I ogólnie bardzo fajny pan, polecamy. Tutaj trochę Zwemara się zestresowała i no nie wiem, co ona tutaj robiła właściwie, ale ogólnie spoko. Szybko biegłyśmy na dół z naszymi pakunkami zadowolone, bo zaraz zamykają. Oczywiście już było tak mało czasu, że nie było czasu. I pod koniec tutaj jeszcze przyszedł Miniatuś pomóc nam rozładować nasze pakuneczki. No i to było na tyle. Już pożegnanie nasze. Cudowne. Najlepsze, jakie może być.
Do widzenia. Zwymara mówi do widzenia.
Do widzenia, ślepa genia.
Zwymara się żegna ładnie.
Pa, pa.